Smakuje! Sam się przekonaj!
Nazwaliśmy tą produkcję operą familijną i chcielibyśmy, by właśnie do Teatru Wielkiego w Łodzi przychodziły całe rodziny, wielopokoleniowe rodziny.
Wszyscy lubimy baśnie i myślę, że to jest coś tak głęboko zakorzenionego, że nawet jak jesteśmy bombardowani filmami, atrakcjami, w ogóle telefon, który towarzyszy cały czas nam bez przerwy, nagle się dzieje coś, co jest dziełem sztuki i jest naprawdę szlachetne. To jest bardzo miła odmiana, kiedy możemy właśnie odpocząć, a jednocześnie zadawać sobie wiele ważnych pytań, których normalnie może byśmy nie zdążyli sobie zadać.
To tylko pozornie ten język późnoromantycznej muzyki niemieckiej wydawać się może trudny. Według mojej oceny, jak właśnie na muzykę niemiecką, jest tam olbrzymia wrażliwość na kolor, na barwę, orkiestrację i wreszcie świetnie napisane partie wokalne, które są wymagające, ale też są charakterystyczne, powodują, że ten język muzyczny jest bardzo komunikatywny jednak dla dzieci i myślę, że miejscami wręcz jest współczesnym dzisiaj językiem mówiąc wręcz filmowy.
Jest to rola charakterystyczna, która też wymaga odpowiedniego zabarwienia głosu w rejestrze piersiowym, żeby też było groźniej. I pod tym względem była to trudność, bo nie jest to stricte werystyczne śpiewanie, a mnie jest to zabarwione bajkowo, więc nie może być tak bardzo serio.
Ja wychodzę zza drzew i kukam, jednocześnie rozpraszając Jasia i Małgosię.
Jako łoś jestem śpiąca. Ale w późniejszej akcji spektaklu, no już nie jestem śpiąca, jestem mistrzem jakby takiej ceremonii.
Na początku ja wychodzę, bo jestem ten niesforny, potem do mnie chłopaki dołączają i ganiamy się po całej scenie, ale najważniejsze jest to, że my po prostu dokuczamy Jasiowi.
Na początku wychodzę z drugim liskiem i ogólnie tak się bawimy. Czyścimy, potem wychodzimy do Małgosi i trochę tak chcemy jej zabrać to, co ona robi. No i potem robimy to, co inne zwierzęta.
Szewc nie chciał za darmo bucików im szyć.
Wyzwanie jest duże, bo rzeczywiście jest co śpiewać, <laughs> tak? I nie jest to śpiewanie łatwe, a z drugiej strony chciałoby się właśnie bardzo wyraźnie przekazać tekst najmłodszej widowni, która jest naszym głównym adresatem jakby, więc chyba to jest największa trudność, żeby znaleźć technicznie i tą prostotę w barwie głosu, tak? I tą prostotę w barwie głosu, ale też są momenty, gdzie naprawdę trzeba zaśpiewać.
Ra, ra, la, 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 o majątek mało dba.
Mamy też w partyturze tak naprawdę 4 fragmenty czysto instrumentalne i zagospodarowanie tych fragmentów również sprawia, czy to przedstawienie będzie interesujące, czy stanie się dość statyczne. No i tutaj też mamy wspaniałą realizatorkę choreografii, Annę Hop, która w sposób bardzo interesujący prowadzi chociażby taką scenę na zakończenie drugiego aktu.
Historia o Jasiu i Małgosi tak naprawdę jest historią oryginalnie bardzo drastyczną. Wrzucanie przez małe dzieci wiedźmy do płonącego pieca no nie jest czymś takim oczywistym, jeżeli chodzi o narrację dla dzieci.
Baba Jaga jest metaforą. W zasadzie cała część opery, która się wydarza w domku Baby Jagi, jest w konwencji trochę snu. Mamy przerysowane kolory, też dziwne jakieś tu stroje, bajkowe postaci, więc jesteśmy trochę w świecie fantazji, a Baba Jaga to jest taka jedna wielka zachłanność, jedna wielka gęba, która chce więcej i więcej. Więc nie żal tej gęby. Niech spłonie i ten płomień jest taki dobry i oczyszczający.
Gratulacje, fantastycznie, naprawdę super głos, piękny.
Super, że śpiewa i gra. Wzajemnie. Cała przyjemność. Wzajemnie.
Pracownie macie genialne. Żeby stworzyć taki jeden kostium, tu potrzeba pracowni, wielu pracowni. Nie tylko szewskiej, popatrzcie na buty, krawieckiej, modelatorskiej, perukarskiej, znowu modelatorskiej, charakteryzatorskiej. To po prostu jest, żeby stworzyć jeden taki kostium, to wymaga to pracy wielu, wielu, wielu rąk. To jest czarownicą jeszcze raz.
Właśnie zakończyliśmy spektakl, premierę Jasia i Małgosi. Wszyscy jesteśmy w pełnej adrenalinie, bardzo myślę szczęśliwi, że udało się dobrnąć do premiery. Spektakl na pewno niełatwy, ponieważ wiele wyzwań nas czekało, zarówno pod kątem muzycznym, jak i kondycyjnym, ale atmosfera pracy była naprawdę wspaniała.
Uwaga, uwaga, mamy to, super, gratulacje.
Dzięki.
Żadne dzieło nie powstaje w samotności, tylko tak naprawdę to jest praca całego zespołu i tego, który tutaj stoi. I również wszystkich Państwa tutaj obecnych, a niektórych także nieobecnych, chciałam bardzo, bardzo podziękować.
Absolutnie przyczyniliście się do sukcesu tej premiery, ale też wierzę do sukcesu 5 premier, bo to piąta premiera w tym sezonie.
Bardzo serdecznie dziękuję, gratuluję wszystkim artystom, wszystkim osobom, które zostały wymienione także przez panią Natalię, więc realizatorom, artystom, wszystkim pracownikom.
Ja pączuszka.
No bardzo mi się podobał, było dużo muzyki, ale było bardzo muzycznie, bardzo fajnie śpiewali. Był bardzo fajny. No, bardzo był fajny, kolorowy. Straszna była Baba Jaga, która chciała Małgosię wrzucić do pieca. Mnie się podobała ta tęcza, jak ten balet tam tańczył. No mi bardzo się podobał, szczególnie w momencie, kiedy Jaś i Małgosia dotarli do chatki.